Siemanko widzowie, witam was w materiale troszeczkę innym niż wszystkie, bo jest to bardzo potężna zapowiedź. Zapowiedź, myślę, że największego pack openingu na toty, jednorazowego, jaki mogliście zobaczyć. No bo teraz sobie wejdziemy w sklep i mamy 177 paczek, no nie wydaje mi się, żeby ktoś więcej paczek otwierał w jednym ciągu jakby, no nie, w jednym momencie. A to wszystko będzie się działo jutro, czyli w piątek o godzinie 19 na tym kanale na YouTubie live. Także jeżeli jesteście zainteresowani zobaczeniem takiego mega potężnego pack openingu, no to serdecznie was zapraszam, naprawdę warto. Tutaj niestety nie pokazują się wszystkie paczki, to są jakieś małe paczki rzadkich piłkarzy, rzadkich kart, tutaj paczki za 50k, wciul tych mega paczek, ale jest ich zapewne jeszcze więcej. No ale mamy jeszcze paczki jakieś z informami, które się zachowały sprzed miesiąca, jeszcze tam jedna torba FUT Freeze jest, pamiętam. No jest tego naprawdę w chuj, także otwieranie będzie bardzo, bardzo potężne, no ale istnieje taka szansa, że nie uda się trafić nic ciekawego, dlatego mam na liście kilka kart pod inwestycje, które kupiłem wcześniej i jeżeli nie trafimy zupełnie nic, żadnej jakiejś ikony, żadnego toty, żadnej karty wartej przynajmniej kilkaset tysięcy monet, no to co zrobimy? Sprzedamy sobie takich dwóch sonów, brałem ich po 950 koła, więc będzie dodatkowe 2 miliony, jeszcze Depay się sprzeda, no jakieś 2400 na koncie powinno być. I jeżeli naprawdę nic nie trafimy, no to hajsik musi zostać wydany. Także zachęcam was serdecznie do wpadnięcia na ten pack opening, ale jeszcze tutaj, żeby nie zostawiać was z niczym, otworzymy sobie kilka paczek. Mamy co prawda tylko obrońców do trafienia, więc nie będę tam otwierał jakichś tych najlepszych, zajebistych super paczek. No myślę, że otworzymy sobie jedną mega paczkę, jedną paczkę za 50 koła i jedną jakąś inną, żeby po prostu zostawić te paczki na najlepszy moment do otwierania, także lecimy z pierwszą, może jakiś walkoucik na start nas przywita, niestety nie, nawet nie ma banerów, o dobra, to pomijamy. O, ta mała paka rzadkich złotych piłkarzy może być jako druga paczka, oczywiście dzisiaj. No myślę, że jednego toty chociaż jutro musimy trafić, bo nigdy nie trafiłem tej karty toty. No i szczerze mam nadzieję, że się coś uda wypakować, ale w tej paczce to... Ale spokojnie widzowie, jutro będzie naprawdę potężnie. No wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, jakie będą jutro emocje, jak to będzie zajebisty pack opening. Jaram się strasznie, bo szczerze naprawdę mam nadzieję, że coś wpadnie. A tutaj mamy chyba jakiegoś informa, także nie najgorzej. Myślę, że jest to dobry prognostyk przed jutrzejszym pack openingiem. Może jeszcze jakaś karta 8584 się za nim kryje, także oczywiście to sprawdzimy. No niestety nie, ale słuchajcie widzowie, zapraszam was jutro, godzina 19 na YouTubie live. Będzie zajebiście. Pozdro!